Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Siema, witam was w kolejnym odcinku i kolejnym poradniku na kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować multi do Euro Truck Simulator 2, czy tam TruckersMP, multiplayer. Dokładnie zaraz wam o tym wszystko powiem. Czyli dzisiaj pokażę wam, jak w ogóle zagrać na multi, jak pobrać ich aplikację, jak założyć konto i tak dalej, i tak dalej. Ale też podam wam takie rzeczy, które przydadzą wam się nieco później, czyli na przykład zmienianie ników w grze albo zmienianie tego tagu. Oraz też w skrócie, ale obszernie powiem wam o serwerach, jakie są na multi, jak i do czego służy. No to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, jeśli poradnik wam się przyda. Zostawcie też subika, bo lecimy po 2K do końca tego roku. Wbijcie też na Discorda, link macie oczywiście w opisie oraz też możecie w komentarzach napisać, jaki następny poradnik chcecie do gry na moim kanale. Nawet to nie musi być ETS, mogą być to inne gry. A teraz lecimy z odcinkiem. No to pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, musicie wejść na stronę truckersmp.com, link macie oczywiście w opisie, no i następnie klikacie register, żeby się zarejestrować, lub jeśli macie już konto, to login. Jeśli klikniecie register, to macie coś takiego, no i tutaj jest napisane, co musicie mieć. Musicie mieć albo Euro Truck Simulator 2, albo American Truck, albo i to, i to kupione już, aktywowane na Steamie, czyli nie może być to crack, musi to być normalnie, legalnie gra kupiona na Steamie. Możecie ją kupić nawet sobie w Empiku, ale przez Steama musicie je zainstalować. Tutaj jest napisane, że kopia nie będzie wam działała. Musicie mieć ponad 2 godziny w grze, no i nic więcej nie jest ważne. Następnie klikacie sobie tutaj w to, co macie Steam, no i piszecie waszą nazwę użytkownika Steam oraz hasło. Pamiętajcie, nazwę użytkownika, a nie mail. No i następnie klikacie zaloguj się, no i prawdopodobnie po tym, jeśli już założycie konto, no to na waszego maila przyjdzie taki mail, którego musicie potwierdzić, klikając tam w link. No a najpierw musicie tego maila otworzyć. Najczęściej ten mail przychodzi normalnie wam albo na zakładkę gaming, jeśli macie, albo na zakładkę po prostu normalną, ale też sprawdźcie zawsze folder spam, a jak nie będzie przychodziło, to po prostu sobie odświeżajcie pocztę. No ale jeśli już założycie konto, to klikacie sobie login, no i tutaj się wtedy logujecie, ale już nie na te konto Steam, tylko na te konto TruckersMP. Jeszcze tam powiem, że prawdopodobnie jak założycie konto, musicie tam wpisać waszą nazwę użytkownika, wasz e-mail prawdopodobnie, wasze hasło i tam jakieś inne, ale myślę, że to będziecie umieli. No i dobra, gdy już jesteście na stronie, to pierwszą rzeczą, jaką wam polecam wejść, to najechanie na wasz nick, no a następnie settings. Tutaj na pierwszym Profile and Connection możecie napisać, wysłać na przykład linki do waszego Twitcha, Twittera, Facebooka, World of Trucks albo YouTube'a. Możecie też napisać wasz opis, czy tam coś, albo zrzucić awatar, aczkolwiek mało kto to robi. Tutaj macie, jakie DLC posiadacie do gry. Ja tutaj na przykład mam zaznaczone, że mam tylko ETS-a, no i mam te wszystkie DLC, które mam do ETS-a. Na przykład mogę kliknąć check DLC, żeby je jeszcze raz sprawdziło. Ja kliknę na Euro Truck, to mam pokazane tutaj wszystkie, które już posiadam DLC oraz wszystkie, które jeszcze muszę zakupić, żebym je wszystkie miał, wiecie, o co chodzi. Na Site Settings zmieniacie ustawienia dotyczące strony internetowej, wybieracie sobie czarny czy biały motyw chcecie oraz time zone, czyli strefę czasową. Tutaj ja wam tego nie polecam zmieniać, bo to nic w sumie wam nie da, a w Account Settings zmieniacie rzeczy odnośnie konta. Pierwszą rzeczą, żeby w ogóle tu coś zmienić, musicie mieć dwuetapową autentyczną logowanie, nie wiem, jak to się dokładnie na polski tłumaczy, no ale myślę, że tutaj poradnika wam nie będę robił, bo po pierwsze już założyłem, więc drugi raz nie mogę, a po drugie, jeśli szukacie tego, to wpiszcie po prostu, jak założyć dwuetapową logowanie do na przykład TruckersMP i wyskoczy wam. No ale tutaj w Account Settings w Edicie możecie zmienić między innymi wasz nick, wasz mail, wasze hasło. Pierwsze co, to musicie wpisać wasze hasło, które aktualnie macie w grze, to ja już je tutaj wpisałem. Ja teraz zmienię jeszcze sobie username, czyli nazwę użytkownika. Pamiętajcie, że możecie zmieniać co 2 tygodnie tylko nazwę, więc upewnijcie się, że wszystko dobrze wpisaliście. No i gdy już to zrobiliście, musicie kliknąć save. Jeśli chcecie na przykład nowy mail, to piszecie sobie tutaj nowy mail, to piszecie sobie tutaj nowy mail, a później w repeat name to po prostu je powtarzacie, tak samo z hasłem. No klikam sobie save, no i tutaj pojawi wam się informacja, jak zmieniacie na przykład nick, nie może zmienić twojego nicku przed tam 16 listopada. No i na tej stronie już praktycznie nic więcej nie możecie zrobić. No tutaj oczywiście jeszcze musicie aplikację pobrać. Klikacie sobie w download i klikacie w download, no i wtedy pobiera wam się taka aplikacja, dzięki której będziecie mogli grać. Tutaj już na tej stronie nic nie musicie zrobić. Jeśli no ktoś naprawdę chce coś ten, to może sobie sam poszukać. Tutaj ma na przykład support, może zgłaszać odwołanie do bana, może reportować kogoś, no ale tutaj połowa osób albo nawet więcej osób tego nie robi, więc o tym wam tłumaczyć nie będę. No ale gdy zainstaluje wam się ta aplikacja, to pojawi się taki plik, czyli launcher 1004. Z 1004 to jest jakby jego aktualizacja czy coś takiego. No tutaj albo go otwieracie, albo klikacie prawym przyciskiem wypakuj, no tutaj co kto woli. Oczywiście później klikacie sobie install truck, ale w sumie to najlepiej przerzucić od razu. No i sobie otwieracie ten install truckers MP. No i dalej musicie robić to samo co ja, czyli klikacie sobie next, następnie I accept the agreement, czyli że akceptuję ich tam umowę. Klikacie sobie next, następnie klikacie, do jakiego folderu ma wam się zainstalować oczywiście ten TruckersMP, klikacie sobie później next, no i tutaj wybieracie, co chcecie, możecie sobie zainstalować jedną rzecz albo dwie rzeczy, zależy, co chcecie. Jeśli na przykład macie ETS-a, to zostawcie zaznaczony tylko ATS, jeśli macie tylko ETS-a, to zostawcie zaznaczony tylko ETS, żeby do tego tylko wam się multi pobrało, no bo wtedy mniej waży.
No to zostanie ten ETS 2. Tutaj macie napisane, co ile po prostu pamięci wam wymaga, 1,4 MB. No i następnie klikacie sobie Next. Tutaj musicie podać waszą ścieżkę do Euro Truck Simulator 2. Najprawdopodobniej wam już to wyskoczy od razu ta ścieżka. Jeśli wam nie wyskoczy, to pamiętajcie, że to musi być wasz dysk, później Steam, Steam Library, Steam Apps, Common i ETS 2. Następnie klikacie sobie Next, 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 Next i install, przepraszam, i finish. I już wam się to zainstalowało. No i następnie widzicie, że tutaj mam plik, otwieracie sobie go klikając dwa razy. No i tutaj macie już waszą aplikację. Tutaj macie podane jeszcze, że musicie zainstalować dodatkowe czy tam aktualne update'y. Oczywiście wersję zawsze macie tutaj pokazaną, jaką musicie wejść. Ja jeszcze wam coś pokażę. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze mieć taką wersję, czyli na przykład jak macie supportowana wersję ETS2, to jest 1.38, no to żeby wam to działało, to wchodzicie sobie na Steama, na ETS-a, prawym przyciskiem myszy właściwości beta i brak udziału w betach, to najczęściej wam polecam, albo po prostu jeśli wam to nie będzie działało, no to wtedy na przykład temporary 1.38 i tak dalej. No ale mi to na pewno będzie działało, klikacie sobie później install available, nie wiem, jak to się czyta, updates, no i najczęściej to trwa 2-3 sekundy pobranie. Klikacie sobie wtedy launch ETS i już wam się włącza ten ETS multiplayer. No ale teraz musicie się zalogować, tutaj wpisujecie waszego maila, wasze hasło. Polecam wam zawsze klikać remember me, żeby was zapamiętało i później już nie musicie klikać. Jeśli zapomnicie hasła, no to klikacie sobie click here, a jeśli pobraliście aplikację, nie macie konta, ale już to zrobiliście wcześniej, no to klikacie tutaj. No następnie klikacie login, no i tutaj zobaczcie, macie parę serwerów. No i dobra, oczywiście mówię o ETS-ie, o ATS-ie jest podobnie, ale no pokażę wam tylko na zasadzie ETS-a, bo tylko go mam. No i tutaj jest Simulation 1, czyli taki główny serwer dotyczący no tego multiplayer. Jest godzina zerowa, dlatego tak mało osób jest. No i dobra, no to tutaj macie najpierw status, czy jest online. Zawsze jak macie pokazane, to są online. No i na tym serwerze kolizje są włączone, czyli możecie się zderzać z innymi graczami, ale za to będzie ban. Więc uwaga, speed limiter wynosi 90 km na godzinę, więc więcej jeździć nie możecie. Chyba możecie sobie zdjąć ten speed limiter i wtedy jeździcie 120, ale już tutaj pewny nie jestem. No i na tym serwerze możecie grać jeszcze autami. Drugi serwis to Simulation 2 na tej samej zasadzie, tylko tutaj już mniej osób jeździ. Następnie US Simulation, czyli na tym serwerze jeżdżą Amerykanie, w sensie ten serwer jest ustawiony na Amerykę, więc ja tam nie polecam wchodzić, bo po pierwsze jest bardzo mało osób, a po drugie możecie mieć lagi, jak będziecie mieli, w sensie macie lokalizację w Europie, a weźmiecie na Amerykę, nawet jak weźmiecie przez VPN na Amerykę, to lagi możecie mieć. Tutaj SGP Simulation, nie wiem, co to jest. Na arcade'zie nic nie ma, w sensie możecie jeździć sobie autami, nie ma kolizji, czyli możecie się zderzać i z innym graczem, ale nie uderzycie w siebie, tylko przejedziecie obok. Nie macie speed limitera, możecie jeździć ile chcecie. No i następnie dwa są ProMods oraz ProMods Arcade. ProMods Arcade działa na tej samej zasadzie, czyli po prostu możecie w siebie uderzać, ale nie ma kolizji, możecie jeździć autami i macie ProModsa, musicie go mieć. Zaraz wam powiem o ProModsie. No, na zwykłym ProModsie no zderzacie się i macie kolizję, speed limiter wynosi 90 oraz są też auta. No a jeśli chodzi tutaj o ProModsa, no to ProMods to jest taka modyfikacja dodająca powiększoną mapę, w sensie dodająca nowe państwa, nowe miasta i tysiące albo nawet, no nie tysiące, miliony kilometrów nowych dróg. No ja już zrobiłem poradnik, jak zainstalować ProModsa, a teraz wam się wyświetla, a jak nie, no to macie go w opisie. Jeśli chodzi o ProModsa, no to żeby mieć tą modyfikację, no to musicie mieć wszystkie DLC, które są aktualne, czyli na tą chwilę to jest Francja, Italia, Going East, Skandynawia, Black Sea oraz Baltic Sea. Jeśli dojdzie Iberia, to tam 2-3 miesiące po tym, jak wyjdzie Iberia, będzie i Iberia wymagana. Nie macie wszystkich DLC, to nawet nie próbujcie, bo wam nie pójdzie. Na tamtym poradniku dokładnie wam pokazałem, jak zainstalować tego ProModsa. Tutaj co musicie zrobić, no to wrzucić tego ProModsa do gry i nie musicie ustawiać kolejności, TruckersMP samo wam to zrobi. I uznajmy, że wejdę sobie na ten Simulation 1, na tej najgłówniejszy serwer. Możecie tutaj sobie kliknąć refresh, jeśli chcecie mieć pokazane dokładnie, ile jest osób. Zobaczcie, że ciągle wychodzą, no jest godzina zerowa, więc no i klikacie sobie join the server, żeby was dołączyło do serwera. Następnie wybieracie swój profil, jaki chcecie mieć. Pamiętajcie, żeby profil był czysty, bez żadnych modyfikacji, bo jak będziecie mieli jakąś modyfikację, na przykład ja tutaj mam, no to po prostu może save wam się zbagować, ale też żadną modyfikacją legalnie nie możecie wejść na TruckersMP. W sensie są jakieś modyfikacje dodające wam naczepy nowe, na przykład potrójne, poczwórne, czy jakiś pociąg z naczep, ale nie polecam, bo za to leci praktycznie automatycznie ban, jak zobaczy was moderator, więc no nie polecam, to jest serwery, żeby się bawić, a nie żeby komuś psuć zabawę, więc też nie polecam być toksikiem. No i wchodzimy na serwer, no i teraz macie tutaj, ciągle wam się pojawia czy Ghost Mod, czyli po prostu duchowy mod, czyli brak kolizji. Macie też w lewym, w prawym górnym rogu, co rusz się wam wyświetla pozycja wasza, czyli na przykład jak macie pozycja tam napisane 4, no to po prostu przed wami jeszcze jest wtedy trzech graczy, no i ty po nich wchodzisz, czyli oni najpierw muszą wejść, a później ty. Wam to nie robi różnicy, bo to raczej szybko się wchodzi, tak jak tutaj widzicie. No i pod tabem jeszcze tutaj powiem, macie listę graczy. Widzicie, że obok mnie w Berlinie jest 25 graczy. No i teraz wam jeszcze powiem takie najważniejsze informacje, czyli pamiętajcie zawsze, żeby jeździć z włączonymi światłami, bo za to możecie zostać skikowani, jeśli nie będziecie mieli w jakichś tam godzinach świateł włączonych. To od razu wam przypomnę. No i patrzcie, w prawym górnym rogu mam napisane No Collision Area, czyli w tym miejscu jakoś tak nie ma kolizji, czyli na przykład na garażach, na niektórych stacjach benzynowych, na firmach, jak wjeżdżacie w innych graczy, to po prostu nic wam się wtedy nie robi. No ale dobra, następną rzeczą jest CB Radio, o której wam powiem. Tutaj klikając Tab, a później prawy przycisk myszy, możecie zmienić sobie radio, na którym gadacie. Takie najgłówniejsze to jest bodajże 19. Zmieniacie radio, klikając sobie tutaj na te kółko. Możecie w ogóle je wyłączyć, klikając któryś z tych przycisków, czekajcie, o na ten tutaj. No a tutaj sobie zmieniacie, na przykład wejdę teraz na serwer 19. Widzicie teraz, że ciągle coś gada, ja wam tego nie będę puszczał, bo to jest po prostu rozwalone, w sensie różni są gracze. Ja najczęściej jeżdżę na jedynce, nawet na konwojach. No a pamiętajcie, żeby jeśli chcecie gadać na TruckersMP, w sensie przez CB Radio, to przytrzymujecie po prostu X i teraz gadacie. Teraz ktoś mnie słyszy, jak jest na tym jedynce na kanale. No ale dobra, na tabie jeszcze macie parę rzeczy do zrobienia. Na przykład jak klikniecie na kogoś, to możecie kogoś zreportować, dodać na Steamie, ale jeszcze wam pokażę taką opcję jak Settings. Tutaj możecie w Players on the World Map możecie zaznaczyć sobie, jakie chcecie kolorki graczy na mapie. Jeśli chodzi o player color, to każdego gracza będziecie mieli kolor, a jeśli friend color, czyli kogoś, kogo macie w znajomych na Steamie, no to tutaj sobie możecie zmienić. Kolejną rzeczą jest na przykład loading flags and loading cabin accessories u innych graczy, ale ja tego w sumie nie będę robił, bo to zżera wam trochę obciążenie. No i na player tagu zmieniacie sobie player tag, czyli zobaczcie, że mam tutaj mój nick, ale jeszcze jest takie coś jak tag. Na przykład gdy zmienię sobie, napiszę odcinek i kliknę apply, to zobaczcie, że tutaj mi się zmienia na odcinek. Ja sobie zawsze jak jeżdżę, to mam tester wpisany, no ale najczęściej to player tag zmieniacie w jakichś firmach, tutaj możecie sobie zmienić kolor. No i myślę, że o wszystkim wam powiedziałem, jeśli chodzi o multi. Jeszcze jest jedna rzecz taka, jeśli klikniecie na przykład na rynek przesyłek i nie będziecie mieli żadnej przesyłki, czy z tego miasta, czy ogólnie, no ja pewnie akurat teraz będę miał, no mam, no to musicie przejechać się gdzieś, przespać się i dopiero wtedy odpalić. No i myślę, że już o wszystkim wam powiedziałem. Jeśli jeszcze byście mieli jakieś pytania, no to zachęcam do pisania ich w opisie. No i co, jeśli poradnik wam się przydał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji na kanale. Mam nadzieję, że powiedziałem wam o TruckersMP obszernie, że już wiecie naprawdę wszystko, o co chodzi. No i co, wbijcie też na Discorda, piszcie, jakie następne poradniki byście chcieli i siema, do następnego, cześć.
I've been thinking about you. I've been thinking about. I've been thinking about you.